Dzień dobry też wszystkich bardzo serdecznie na kanale Świat Kryptowalut. Jak wiemy, już wiemy mniej więcej, jaka u nas będzie alokacja w projekcie Hamster Kombat, ile dostaniemy tych hamster e, coinów ogółem. I może tak na początku przedstawię dla Was, ile ja dostanę. Jako że dołączyłem do tej gry jakiś czas temu, nie mogę powiedzieć, że byłem w tym Hamster Kombat od samego początku, to na dany moment, jak widać, ogółem w najlepszym wypadku ile ja dostanę, to będzie osiemset czterdzieści jeden hamster coinów. Jeśli cena będzie no, na przykład tam jeden cent, no to wtedy to będzie osiem dolarów i czterdzieści jeden centów. Jeśli to będzie tam dziesięć centów za hamster coina, no to wtedy będzie osiemdziesiąt cztery dolary ogółem. Ale jak widzimy, tutaj jest też tak napisane, że next, next unlock dziewięćdziesiąt osiem tokenów, więc jeszcze jest taki możliwy wariant, że te tokeny nie będą oddane tak od razu, właśnie tym w pełnej ilości, i potem w dalszej części filmu powiem, dlaczego właśnie taki wariant też jest możliwy, że nie wszyscy dostaną tokeny od razu, bo w jak może to po prostu w negatywny sposób oddziałać w ogóle na sam ten projekt. To będzie też trochę taka nawiązka do właśnie mojego filmiku o tokenomice Hamster Kombat, więc jeśli ktoś z Was jego nie oglądał, zapraszam do oglądania. I teraz możemy jeszcze zwrócić uwagę, że gdy klikamy na Withdraw, potem klikamy na Binance, jak widzimy, your tokens will be deposited to Binance i tutaj widzimy tą sumę tokenów, która zostanie dodana. Więc ciężko mi to tak stwierdzić, czy to na pewno właśnie ta oto suma będzie od razu dodana, bo jak widzimy tutaj mam taką napisane, że dwudziestego szóstego właśnie września dziesiątej godziny według U T C będą dodane właśnie te tokeny. I czy to będzie tak od razu cała suma, czy to tak nie od razu, no ciężko mi tak jeszcze to stwierdzić, więc jeśli to będzie ta cała ta suma, no to już będzie trochę tak może i z jednej strony i niebezpiecznie, jako że dla tego typu projektów, jeśli oni tak od razu rozrzucą te, powiedzmy miliardy dolarów dla ludzi, jeśli na przykład kapitalizacja danego projektu będzie tam pięć miliardów, a oni rozdali w jeden dzień kryptowaluty, która powiedzmy ma wartość kapitalizacyjną trzy miliardy dolarów, no to wtedy już może być naprawdę niebezpiecznie, bo teraz robimy też takie niektóre wyliczenia, ile oni będą musieli posiadać pieniędzy w tych zleceniach na kupno, żeby w ogóle wytrzymać ten, można powiedzieć, selling pressure, bo na pewno duża część osób zechce po prostu sprzedać hamster tokeny, jako że no, niektóre osoby może są rozczarowane w tym airdropie, ale musimy być realistami, że naprawdę liczba użytkowników, która była w danym projekcie, jest bardzo i to bardzo duża. I w najlepszym wypadku może no, zaczniemy z kapitalizacji na przykład tych pięciu miliardów, a kto wie, może i dziesięciu miliardów dolarów, to oczywiście rynek pokaże i część oczywiście rzeczy będzie też zależała od samego teamu, bo jeśli team będzie posiadał bardzo dobrych inwestorów, osób, które lub firm, które dadzą dużo pieniędzy, żeby pojawiły się tak zwane te zlecenia na kupno, no to wtedy możemy już tak naprawdę startować już od dużej kapitalizacji. Ale na dany moment, jak widzicie, sytuacja u mnie osobiście jest właśnie taka, czy to dużo, czy to mało, oczywiście no dla mnie, jako że jeśli coś z tego zarobię, no to już będzie e, dobrze. A teraz myślę, byłoby warto przejść do kolejnej części tego filmiku, w którym już pokażę też dla Was sytuację na premarkecie, artykuły, które się pojawiły ostatnio, no i ogólnie może taką sytuację, która jest właśnie na dany moment z Hamster Kombat. A więc wracając co do tokenomiki, myślę, że ważne zwrócić właśnie uwagę na to, ile procent będzie udostępnione na liquidity na samym początku. Jak widzimy, to są cztery procent, więc te cztery procent będą porozdzielane na, na przykład na Binance, na Kucoin, na Gate'a, na, na inne giełdy kryptowalutowe, żeby ludzie mogli kupować także Hamster Coina. I w czym tutaj można powiedzieć jest jakiś tam problem? A problem może być jak najbardziej chyba w tym, ile pieniędzy to będzie kosztowało dla samego projektu. Oczywiście z reklam, które oglądali użytkownicy, myślę, że dany projekt dużo możliwie na tym zarobił, ale to ciężko teraz tak sądzić, ile tak naprawdę pieniążków z reklam udało się im zdobyć, bo trzeba mieć na uwadze to, że jeśli oni w liquidity dają na przykład tokenów na sto tysięcy dolarów, no to tak samo muszą oni dać sto tysięcy dolarów właśnie w stablecoinach, na przykład tam U S D T, czy to może być tak samo sto, sto tysięcy dolarów w Hamstercoinie i sto tysięcy w tonie, więc suma pieniążków to może być naprawdę pokaźna i tutaj według tej tokenomiki, które ma, mamy na Binance, możemy zwrócić uwagę, że to są te cztery procent i jeśli tak sobie kalkulować, to będą aż cztery miliardy tokenów, więc jeśli oni zechcą dodać właśnie te cztery miliardy tokenów na samym listingu na te różne giełdy kryptowalutowe do liquidity, to tą sumę na przykład jeśli cena na starcie no będzie no powiedzmy te fantastyczne pięć centów, to kapitalizacja ogólna wtedy byłaby no powiedzmy te pięć miliardów, więc mnożymy to sobie tak na pięć centów i tutaj już wychodzi suma dwieście milionów dolarów. Więc czy sam projekt będzie posiadał taką sumę pieniążków, żeby na samym starcie kapitalizacja właśnie wynosiła te pięć miliardów dolarów? Jeśli znajd-, znajdą się jakieś duże inwestory w danym oto projekcie, to możliwie te dwieście milionów dolarów może i udało się im zdobyć, bo nie każda gra w Telegramie ma liczbę użytkowników ponad stu miliona, więc same cyfry są dosyć pokaźne i może nawet znajdą, znajdą się jakieś inwestorzy, które właśnie dali te dwieście milionów dolarów, żeby było po prostu tych zleceń na kupno, a nie tylko na sprzedaż. No bo wiadomo, te zlecenia na sprzedaż, no to są hamster coiny, no i można sprzedawać, ale zlecenia na kupno, no potrzebne są po prostu na to dosyć duże pieniądze, więc jeśli mają te dwieście milionów dolarów, no to super, wtedy będzie można sprzedawać po prostu te powiedzmy hamster coiny, bo zleceń na kupno jakaś tam suma będzie, ale trzeba też mieć na uwadze, że jeśli na przykład to byłby jeden cent, ta kapitalizacja, na której można powiedzieć startowałoby, to właśnie byłby jeden miliard, a cena z jednego tokena to byłby jeden cent, no to wtedy już tutaj byłaby suma pięciokrotnie mniejsza, więc to już byłoby czterdzieści milionów dolarów. Ale może taki duży projekt no będzie miał wydzielone te dwieście milionów dolarów na to, żeby powstały te zlecenia na kupno i żeby kapitalizacja startowa byłaby te pięć miliardów dolarów, bo trzeba zwrócić też uwagę na to, że market makerem to jest firma Gotbit, a co najważniejsze jeszcze, że w wywiadzie, w którym uczestniczył współzałożyciel właśnie tego market makera Gotbit, sam ten współzałożyciel Gotbita powiedział o tym, że potencjalnie kapitalizacja startowa może właśnie sięgać te pięć miliardów dolarów, a kto wie, może w przyszłości to będzie nawet i pięćdziesiąt miliardów dolarów. No ale trzeba zważyć na to, że to jest świat kryptowalut i czasami tutaj cuda się zdarzają, więc kto wie, może oni posiadają taki oto plan, żeby to właśnie z tej strony też marketingowej, żeby wystartować z kapitalizacją pięciu miliardów, żeby powstała jak największa liczba artykułów, filmików influencerów i żeby po prostu tych zleceń na kupno było jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Bo też trzeba zwrócić uwagę na to, że jako że tych tokenów było rozdane naprawdę bardzo i to bardzo e, dużo, to można zwrócić uwagę na przykład na to, że jeśli sto milionów użytkowników dostało chociażby dziesięć dolarów w hamster coinie, to oni posiadają tych hamster coinów o wartości jednego miliarda dolarów. Jak pokazałem Wam wcześniejsze wyliczenia, to na przykład jeśli oni w liquidity dadzą te dwieście milionów dolarów, a tutaj oni rozdali dla osób tych tokenów na jeden miliard, no tak na przykład, że dziesięć dolarów na sto milionów osób, no to już wychodzi, że tych osób, <laughs> które posiadają tych hamster coinów, no jest trochę tak więcej i sam, same te zlecenia na kupno no może nie wytrzymają po prostu te, tego nawału sprzedaży tego oto tokenu, ale co można chyba na co zwrócić jeszcze uwagę, jako że gra w Telegramie dalej jest aktywna, dalej każdy z Was może grać w gry, oglądać reklamy i jeśli te pieniądze będą postępowały na to, żeby wykupywać tego tokena z giełdy, to już może i będzie z tego coś i dobrego. A dla spekulantów, które może oglądają dany filmik, jest jeden z takich pomysłów, które czasami mo- można nawet i wykorzystać, to wystawić zlecenie na kupno, kiedy wystartuje na przykład jakiś token na giełdzie dziesięć lub może nawet dwudziestokrotnie po mniejszej cenie, ale na co właśnie ważne zwrócić uwagę przy takiej oto spekulacji, na to, żeby to nie była jakaś popularna giełda typu BitGet, O K X, Bybit, BingX Gate i temu podobne. To musi być najlepiej taka giełda, która nie współpracuje z Gotbitem, bo Gotbit on będzie regulował ceny na większości giełdach e, kryptowalutowych, więc ten sam Dogs, on tak samo posiada jakiegoś market makera, który stara się zrobić tak, żeby cena tego tokenu Dogs była mniej więcej taka sama na każdej giełdzie, więc jeśli uda się Wam znaleźć jakąś giełdę kryptową, na której wystartuje Hamster Coin i nie będzie on współpracował z market makerem Gotbitem, no to możecie, nie wiem, tak dla żartu za, nie wiem, pięć, może dziesięć dolarów, jeśli Wam nie szkoda, postawić zlecenie na kupno to, tego Hamster Coina po dziesięciu, może dwudziestokrotnie mniejszej cenie i ktoś może sprzeda właśnie za pomocą tej giełdy tego hamster e, tokena, jako że zleceń na kupno może tam nie będzie zbyt dużo, to może Wam nawet uda się kupić token po bardzo mocno zaniżonej cenie. Oczywiście to jest taki sposób spekulatywny, nieobowiązkowo, że on tam coś dla Was da zarobić, a może nawet i na tym stracicie, bo pamiętajcie, że nie wszystkie giełdy kryptowe są legalne, nie wszystkie działają sprawnie, może też znaleźć się jakieś skamy, no to na taką zabawę, no powiedzmy te pięć dziesięć dolarów, no to może maks, na co można było w ogóle to przeznaczyć. Co jeszcze ważne, to może artykuł, który powstał mniej więcej od razu po tym, gdy ludzie dzisiaj w nocy dowiedziały się o tym, ile oni dostaną tych tokenów z airdropu. No, większość osób chyba było rozczarowana z tego, co ja zauważyłem, bo jestem na Facebooku w różnych tych grupach związanych z Hamster Coinem i było bardzo dużo rozczarowania, bo dużo osób właśnie liczy po tym, że cena powiedzmy tego Hamster Coina będzie jeden cent, więc tutaj jak widzimy na tym screenshocie, no w najlepszym wypadku, no ile to tam wychodzi, trzydzieści dolarów, a jeśli to będzie dziesięć centów, to to już jest trzysta dolarów. Ale trzeba zwrócić uwagę na to, że jeśli ten airdrop będzie dotyczył stu milionów dolarów, znaczy nie dolarów, a osób, to sto milionów osób, nawet jeśli dostanie po te dziesięć dolarów, to już wychodzi miliard. Więc ta matematyka, gdy jest tak duża ilość osób, to jest naprawdę tak ciężko do e, właśnie sprognozowania i właśnie Market Maker Gotbit no tak samo uczestniczył właśnie w tym całym prognozowaniu, żeby jak największa ilość osób, która wkładała dużo starań, żeby zarobiła, ile z tego tam zarobi tak średnio statystyczny użytkownik, tak naprawdę ciężko stwierdzić, bo już giełda tak naprawdę i zadecyduje, ale jeśli no, będziemy wierzyć właśnie temu współzałożycielami, temu Gotbitowi, Aleksiej Andriunin, no to jeśli będzie te pięć miliardów dolarów kapitalizacja startowa, jeśli patrzymy po F D V, no to już może wyglądać to naprawdę ciekawie. Jedynym minusem może na ten moment jest to, to, a może nawet trochę częściowo i plusem, że na wielu mediach społecznościowych właśnie tego Hamster Kombata, bo jak wiemy, Hamster Kombat posiada w Telegramie różne grupy, na przykład jest, są polskojęzyczne, są rosyjskojęzyczne, więc rosyjskojęzyczna grupa w Telegramie Hamster Kombat, do której chyba jest tam, nie wiem, sto pięćdziesiąt tysięcy e, użytkowników, oni nie mają możliwości pisania wiadomości od wczorajszego dnia dwudziestej drugiej godziny. I jak widziałem, ostatnia wiadomość admina to była taka, że daje muta na siedem dni, że siedem dni nikt nie może nic pisać, więc może ta rosyjsko grupa, e, rosyjskojęzyczna grupa Hamster Kombat w ogóle, nie wiem, zacznie tam Przepisywać się właśnie w tej oto grupie za siedem dni, więc ktoś tam wie, może oni odblokują tą możliwość po tym, jak przejdzie może tydzień po listingu. No oczywiście strategia tu już należy do samego teamu. Z jednej strony może ona jest i dobra, żeby ludzie nie pisali tak zwanego, jak to mówią, F U D-u, żeby tam ludzie nie sprzedawali tak wszyscy raptownie, no bo wiadomo, jeśli byłoby teraz możliwość pisania w tych grupach, no to byłoby to może dużo negatywnych wiadomości i ta liczba osób, która zechciałaby od razu sprzedać hamster to właśnie tokeny, no to już po prostu byłaby bardzo i to bardzo duża i już wtedy byłoby ciężko wstrzymać ten selling pressure. I dobrym przykładem właśnie tego, jak naprawdę wygląda ten selling pressure, no to jest Dogs. Możecie sobie zajść na Binance'a, zobaczyć trading data i można tam zwrócić uwagę na to, że w przeciągu ostatnich pięciu czy tam siedmiu dni każdy dzień są sprzedawane Dogsy na miliony tam dolarów, więc to naprawdę dla market makera, dla osób, które inwestowały w to, żeby te zlecenia na kupno pojawiły się, to jest naprawdę ciężkie takie wyzwanie, to można powiedzieć odkupowania tych wszystkich tokenów i potem jakiegoś starania się, żeby cena tam wzrosła i na tym jeszcze zrobić. No ale to są duże pieniądze, to jest solidny biznes, no i wierzę w to, że ktoś na tym tak naprawdę i zarabia. Jest tak samo tutaj strona internetowa Hamster Kombat Game kropka i o, więc jeśli ktoś jest tam zainteresowany, może też sobie tutaj zajść, może sobie tutaj poczytać, jakie są plany. I jak widzimy, tutaj mamy T G and Airdrop Distribution, no to można powiedzieć, za najbliższe sześć dni oczekujemy na to, że właśnie te tokeny zostaną porozdawane. Tak samo oczekujemy na to, że będą jakieś live eventy, że Hamster Token będzie uczestniczył na różnych konferencjach, bo wiadomo, na tych konferencjach tak samo może, mogą uczestniczyć duzi inwestorzy, które możliwie na samym starcie będą też odkupowali, bo nie trzeba myśleć, że te inwestorzy będą kupowali tylko za miesiąc lub dwa. Część inwestorów potencjalnie może nawet na samym starcie będą kupowały właśnie dany oto token Hamster. I tak samo chyba na co właśnie ważne zwrócić uwagę na to, że jak mówiłem wcześniej, aplikacja dalej działa, ludzie dalej grają w gry, oglądają reklamy i ta pula pieniędzy, która będą, będzie właśnie możliwie przeznaczona na kupowanie u osób, które dostały tego airdropa, będzie się stale zwiększać, więc no możliwie, jeśli będzie liczba żytko-, aktywnych użytkowników w tych różnych grach, które współpracują z Hamster Coinem, dosyć duża, to możliwie ten spadek ceny no nie będzie taki już super gwałtowny, no bo na premarkecie no sytuacja jest taka dwojaka, że na jednych jest ten premarket, gdzie tam jest cena siedem centów, dziesięć centów, gdzie niegdzie jest właśnie jeden cent, więc ciężko tak operować, jakie tak naprawdę będzie realna sytuacja. Ale na co właśnie mam zwrócić uwagę, że sam powiedzmy skala tego projektu jest naprawdę bardzo i to bardzo duża, co właśnie też można zwrócić uwagę na to, że ten sam Hamster Kombat posiada swojego YouTube'a, na którym ma trzydzieści siedem milionów subskrybentów, co jest w świecie kryptowalut, no tak naprawdę ja bym to nazwał nawet fenomenem. Każdy dzień powstają nowe filmiki, które są dostępne w różnych językach, a co najważniejsze, dużo osób ich ogląda. I jako że te, te osoby, które oglądają dane filmiki, może będą podejmowały decyzję kupna danego Hamster Tokena na samym listingu, to możliwe zleceń kupna będzie więcej i te osoby, które dostały airdropa za darmo, będą miały już komu sprzedać. Więc chyba tak na zakończenie, co mógłbym dodać, to chyba to, że Jaka moja jest porada dla osób, które dostały tego airdropa? No, tak naprawdę to, co mówi większość analityków, sprzedać od razu lub jeśli jesteście spekulantami, ustawić sobie zlecenia na kupno, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, może nawet stukrotnie mniejsze niż będzie aktualna cena na listingu, liczyć na to, że osoby raptem zaczną dużo sprzedawać i ten market maker po prostu nie będzie miał z czego odkupywać dane oto, e, tokeny i Wam może uda się, e, kupić te tokeny po bardzo niskiej cenie, a potem cena się wyregulowuje, e, i wtedy już uda Wam się sprzedać po lepszej cenie. Oczywiście to jest taka spekulacja i taka spekulacja jest bardziej realna na giełdach kryptowalutowych, które właśnie nie będą współpracowały z Gotbitem, bo jak opowiadałem to w ostatnim filmiku właśnie o tym Gotbicie, no to właśnie Gotbit, on tak samo może dawać taką powiedzmy e, zlecenia na kupno, potem on może wykorzystywać pieniądze, że na przykład team danego projektu da dla nich pieniążków i wtedy ten, e, powiedzmy market maker zacznie odkupywać te ce-, e, właśnie te tokeny i zrobi, że na przykład powstanie jakiś nowy A T H. Potem zacznie tutaj sprzedawać, potem znowu, e, kupować i tak dalej, i tak dalej, więc market maker, miejmy nadzieję, że, e, poradzi właśnie z tym napływem dużej ilości użytkowników, że nie będzie żadnych problem, e, z giełdami centralizowanymi, no bo wiadomo, ludzki czynnik jak najbardziej się, e, zdarza i właśnie, no, miejmy nadzieję, że może, e, te słowa współzało-, współzałożyciela właśnie tego Gotbita, że będą prawdziwe, ale wiadomo, że on jest też człowiekiem, on może się mylić, on mo-, może powiedzieć jedynie swoją opinię, więc jeśli będzie te pięć miliardów na starcie, no to już to będzie wyglądało tak bardziej we-, wesoło i może to w ogóle zaktywizuje cały świat kryptowalut. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych filmikach na świecie kryptowalut. Do widzenia.